Życie po rozwodzie, życie w trakcie rozwodu. Czasami zgłaszają się do mnie klienci po 40, po 50, niektórzy nawet koło 60, miałem też klienta koło 70 i część podchodzi do, że to jest super, że to jest szansa, że fantastycznie, że coś nowego się będzie działo. To nie jest filmik dla was, ale mówię dla tych gości trochę starszych, którzy już pewne rzeczy przeżyli, byli po długich małżeństwach i tak dalej. Czasy się zmieniły. To nie jest koniec życia. Ty nie musisz nakładać włosienicy tutaj, chłostać się batem, że o, miałeś żonę 20 lat i ty już masz tam 30 i ty już się do niczego nie nadajesz. Skorzystaj z tego doświadczenia. Rozumiem, że byłeś poza rynkiem matrymonialnym kupę czasu na przykład i jest ci ciężko wrócić, ale masz inną opcję. Masz inną opcję. Prawdopodobnie jesteś zaniedbany, zajechany, zmęczony psychicznie, zrobiłeś masę głupich rzeczy i masz jakieś takie poczucie. Stary, ja w tym roku, kiedy nagrywam ten film, skończę 40 lat i ja nie zamierzam, <laughs> stary, kurwa, się kłaść do trumny. Oczywiście mam 12 czy 13 lat. Przecież ludzie, którzy mieli po 40, to jedną nogą w grobie. Ale czasy się zmieniły. Czasy się zmieniły. Na szczęście mamy terror juwenalistyczny, czyli wszyscy muszą wyglądać młodo, <laughs> więc można się wpasować. Nawet jeżeli jesteś zajechany, to można odbudować jakiś fitnessik, jakieś, wiesz, trochę kosmetyczki, można podziałać, można zrobić. Poszła do przodu technologia, medycyna. Kobiety są też otwarte, jak teraz. Jest wiele, wiele amatorek siwych włosów. Wiesz, będziesz taki, wiesz, jeżeli chcesz być takim, wiesz, silver fuckerem i bzykać laski, które mają, nie wiem, jak masz 50, bzykać laski, które mają 30, to jest do zrobienia. To jest do zrobienia, no bo jeżeli jesteś atrakcyjnym gościem, to będziesz atrakcyjnym gościem, ale to nie jest atrakcyjność fizyczna, to jest atrakcyjność magnetyczna, taki magnetyzm, charyzma i to jest coś, co ty jesteś w stanie zaoferować dla siebie, od siebie kobietom, tak, o, widzisz, dla siebie też, no bo zobacz, jest teraz wiele zagubionych młodych kobiet, model rodziny się zmienił, rozwód jest teraz jak pierwsza komunia, no każdy musi ją przejść i przynajmniej w tym rejonie kręgu kulturowego.
I jest wiele kobiet, które mogą skorzystać na twoim doświadczeniu. I pieprz te gadanie, że o, ona ma 28 lat, ona jeszcze moczem śmierdzi, wziąłbyś sobie dojrzałą kobietę, bo to jest tak. Te stare mówią tym młodym, pierdol to, zobacz, ja prałem gacie, zobacz jak skończyłam, baw się dziewczyno, baw się dziewczyno, rób karierę, masz czas, masz dopiero 38 lat, zdążysz jeszcze urodzić. A potem te stare idą do tych gości, którzy chcą te młode i mówią, widzisz, widzisz, te młode to tylko się bawią, tylko się bawią, tylko kariera im w głowie. I tak się biznes nakręca, tak się biznes nakręca, wiesz. Dlatego niestety, słuchaj, prawda jest taka, powiem ci tak, powiem ci coś, co ja sobie uświadomiłem. Jako starszy gość, jesteś skazany na młodą dupeczkę. A powiem ci zaraz dlaczego. O, już mam 100% twojej uwagi, słuchaj uważnie. Ponieważ wszystkie zdrowe psychicznie, normalne, bez bagażu, są już kurwa zajęte. <laughs> I tyle, więc jeżeli chcesz, załóżmy, zacząć na nowy start, założyć nową rodzinę, no to musisz patrzeć po świeżych, świeżych truskaweczkach, a te z dołu kosza zostawić. No, tak to niestety działa. Oczywiście, jeżeli znajdziesz, jeżeli wolisz rodzynki od winogron, mi nic do tego. Słuchaj, nie ma w tym nic złego. Ludzie mają różne preferencje. Nawet jeżeli odnajdziesz miłość w ramionach starszej pani, no to to jest twoja prywatna sprawa. Jeżeli to jest wybór, to ja, słuchaj, ja nie mam nic do tego, słuchaj. Nic mi do tego. Ja się nie mieszam. Ale chcę, żebyś tylko zrozumiał z tego filmu jedno. To nie jest koniec życia, to nie jest wstyd uczyć się tego na nowo. Wstyd to, kurwa, wyjść ze związku, który był chujowy, tylko po to, żeby siedzieć samemu i żeby było ci chujowo, ponieważ ty wyszedłeś z związku, który jest chujowy, więc myślisz, że się nie nadajesz, więc jest jeszcze bardziej chujowo. Nie trać czasu, nie trać życia. Już wiesz, jaki on jest cenny, już wiesz, ile go straciłeś na słuchanie baby, słuchanie jęczenia i walenie konia pod prysznicem, kiedy nikogo nie było w domu. Już wiesz, co to znaczy zatrzymywać się przed domem w aucie, siedzieć w ciszy 2-3 minuty, zanim otworzysz drzwi i znowu się ta suka o coś przyjebie. Ty już to znasz. Ty już to znasz. I nie daj sobie wmówić, że bo byłeś misiorem, a byłeś taki, byłeś siaki. Chuj z tym, no mleko się rozlało. Albo będziesz analizował i z jakiego łuku do ciebie strzelano, albo skupimy się na tym, żeby opatrzyć ranę po strzale. Bo analiza tego, co jadł na śniadanie łucznik, który do mnie celował, nic nie zmieni. To tak jakbyś miał, jakby cię potrącił koleś na ulicy samochodem, a ty byś zastanawiał, kurwa, ciekawe czego on słuchał. To nie ma znaczenia. Możesz zacząć żyć na nowo. Skup się na najważniejszych rzeczach. Czasu nie odzyskasz. Masz go jeszcze mniej. I to może być najlepszy czas twojego życia. Najlepszy czas twojego życia. Dlatego pod tytułem filmu, jeżeli oglądasz to na telefonie, masz opis. Dochodzisz tam w taki sposób, klikasz 3 kropki więcej pod tytułem, wyświetlają ci się linki do moich kursów, wyświetla ci się link do mojej współpracy, wyświetla ci się link do mojej strony, gdzie czeka na ciebie jeszcze dodatkowe kilkanaście kursów i możesz zapisać się na bezpłatne porady, które ludzie dostają ode mnie codziennie na maila. Ponieważ dlaczego piszę codziennie? Dlaczego codziennie nagrywam? Bo wiem, że to mi zwiększa szansę na to, żeby jakiś dobry chłopak nie zrobił jakiejś głupoty, żeby dzieci nie straciły ojca, żeby dobry, fajny, elegancki, porządny gość nie zmarnował sobie życia tylko dlatego, że uwierzył w jakiś fałsz na temat relacji z kobietami albo wziął na siebie poczucie winy za coś, co on nie zrobi, bo wiadomo, jak kobieta odchodzi, to jest twoja wina. Kiedy ty odchodzisz, to też jest twoja wina. Bo to jest coś więcej niż tylko zaliczanie panienek. Dużo więcej. Więc daj sobie szansę, nie poddawaj się, dopóki ci stoi, jesteś zwycięzcą. <laughs> I nawet jak nie stoi, można to poprawić. Słuchaj, chłopie, ja wiesz, ja mam 40 lat zaraz, ja to mogę, ja to, wiesz, nawet z łóżka nie wstaję, tylko rano se światło zapalam, no, sprzętem, rozumiesz? Wyciągam tak i się zawija. No tak, no, dokładnie. No, windę musieli w bloku poszerzyć dla mnie, no bo po prostu nie mieściłem się, no, z tym naganiaczem. Ale pożartowali, pożartowali, trzeba działać, trzeba żyć. I pamiętaj, jako starszy gość masz dużo atutów, dużo atutów, których nie mają ci zagubieni chłopcy, często ofiary dysfunkcyjnych rodzin z tymi kurwa grzyweczkami. Kurwa, <laughs> co to kurwa jest, żeby chłop z lokówką biegał? What the fuck is going on? Kurwa, jak ja w ich wieku to biegałem z nożem w kieszeni, a nie kurwa wałeczkiem kręciłem włoski. O tempora o mores.
Ja ich nie winię, ja się z nich nie śmieję. Oni też szukają swojego szczęścia na ziemi, ale ty, stary, naprawdę zobaczysz, że męski gość, że w czasach, w których ty byłeś normalnym typem, ty dzisiaj będziesz testosteronową bestią. A z moją wiedzą pomogę ci znaleźć. Z moją wiedzą będzie ci dużo łatwiej, bo pomogę ci znaleźć kobietę, która będzie szczęśliwa tym, że będzie ci grała codziennie rano hejnał. No, wiesz już na czym i czym grała. Pozdrawiam, cześć. Linki w opisie, subskrybuj kanał. No. Będzie dobrze, nie poddawaj się. Będzie dobrze, rozumiesz to? Rób co mówię i będzie zajebiście.